Powiedziano, że czy znam tego człowieka, który jest od dłuższego czasu już poszukiwany przez policję, a następnie pokazano mi taki akt o ekstradycji Nama, opiewający na następny dzień, czyli że następnego dnia on będzie wysłany do Moskwy i przez Moskwę do Wietnamu. W pewnym momencie ten oficer powiedział nawet tak: ależ proszę pani, pani się nie zgadza na podpisanie współpracy. Czy pani wie, pani skazuje tego chłopca na śmierć.
Faktem jest, że udało się tego Nama ukryć, no a potem wybuchła ta straszliwa zima stulecia.
Właściwie oni mnie jakby uratowali od betnik, ja bym znalazł już w obóz koncentracyjny wietnamski i albo śmierć, albo coś w tym rodzaju.